Jarek, po ponad półrocznej przerwie wracacie w meczu o stawkę przed własną publiczność. Emocji było chyba co niemiara. Powiedz, jak to wyglądało z waszej strony?
No tak, dużo, dużo emocji na pewno. Byliśmy zadowoleni, że w końcu po pół roku trafiliśmy tutaj do naszej hali, że, że szczególnie przy naszych kibicach mogliśmy zagrać spotkanie. Wiadomo, na początku troszeczkę, troszeczkę nerwowo było. Potem strzeliliśmy bramkę, także gdzieś to się dobrze układało. No ale potem w drugiej, w drugiej tercji krótka kwarantanna nam się trafiła. Posiedzieliśmy trochę w naszej tercji, ale, ale dzięki temu, że nie straciliśmy wtedy gola, ruszyliśmy, ruszyliśmy do przodu i, i można powiedzieć, że, że to złamało mecz. Strzeliliśmy kolejne bramki i wygraliśmy.
Po tym meczu w Sanoku inauguracyjnym sporo kibiców było mocno zaniepokojonych, bo chociaż prezentowaliście się tam lepiej, to, to ta skuteczność pozostawiała wiele do życzenia. Dzisiaj wyglądało to już znacznie lepiej z waszej strony.
Znaczy, tak to mogą też wyglądać pierwsze mecze, szczególnie, szczególnie na, na wyjazdach, gdzie, gdzie drużyny, które, które zaczynają sezon, każdy, każdy chce jak najlepiej zacząć i e, dopóki drużyny mają dużo sił, są na początku sezonu, to będą, będą na pewno walczyły i chciały, chciały e, faworytom wyszarpać jakieś punkty, także e, mimo wszystko uważam, że to był cenny, cenny, cenny mecz, cenne zwycięstwo i sporo też ana-, materiału do analizy, który, który już dzisiaj, niektóre błędy dzisiaj już nam się nie przytrafiły, takie jak były w Sanoku, także idziemy do przodu.
Powiedz, dzisiaj kluczowa była ta gra w osłabieniu? To ona zadecydowała, że, że wracacie, zostajecie z trzema punktami u siebie?
No tak, na pewno. No, tej gry dzisiaj w osłabieniu graliśmy, nie, nie mam tutaj statystyk, ale bardzo dużo minut. Przewagi mieliśmy w zasadzie jedną albo dwie przewagi mieliśmy, także gdzieś na pewno to kosztowało dużo sił wszystkich i bardzo pocieszające jest to, że żadnej bramki w tych osłabieniach nie dostaliśmy. Potem po, po, jak przetrwaliśmy te okresy, to, to ruszyliśmy mocniej do ataku i na szczęście wygraliśmy.